Zabiera się samochód, przyczepę i jedzie się na wagę nawet. Zdarza się, jeżeli jedzie się na wagę, żeby sprawdzić, czy się 3,5 tony nie przekroczyło. I to nie jest anegdota, także, bo to jest kawał ciężkiej roboty.
Tak, no.
Do takich zawodów się bardzo długo przygotowuje.
Wodnicy do kłębka doszli, że są organizowane właśnie te zawody Stairs to Hell na tejże wodzie i zdecydowali, że chcą w nich wystartować. No, nam udało się zdobyć wszystko, co było możliwe, ponieważ wygraliśmy całe zawody, złowiliśmy największą rybę tych zawodów.
To, że cierpliwość jest cnotą, wiemy wszyscy. I że nie można jej odmówić wędkarzom, zgodzimy się też wszyscy. Ale co jest fascynującego w tym, żeby czekać, aż ryba połknie haczyk? O to zapytamy naszych dzisiejszych gości, którzy uprawiają wędkarstwo sportowe. Witam pana Daniela Goneta i Grzegorza Kamińskiego.
Dzień dobry.
Dobry.
Na początek pytanie o to wędkarstwo sportowe. Czym ono się różni od wędkarstwa amatorskiego?
No to na pewno różni się tym, że żeby łowić sportowo, na pewno trzeba łowić już na jakimś poziomie, trzeba mieć jakąś wiedzę. Też oczywiście, jeżeli łowimy już na jakimś poziomie, czyli startujemy w zawodach o dużej randze, jakby dostanie się do takich zawodów wymaga eliminacji i startów w zawodach niższego szczebla i tym samym jakby wejścia wyżej. Czyli tak jakby weryfikujemy tą wiedzę na tego typu zawodach po to, żeby jakby ta elita była jakby faktycznie tą elitą. Czyli no ta różnica to przede wszystkim wiedza, doświadczenie i no też jakby budżet, ponieważ jakby start w dużych zawodach wymaga dość sporego nakładu finansowego. No i przez to też jakby mogą sobie pozwolić na to nieliczni.
Natomiast na pewno od tego amatorskiego do sportowego trzeba przejść pewną drogę.
Tak, no oczywiście każdy gdzieś tam zaczyna od jakiegoś prostego wędkowania. Gdzieś jeżeli dochodzimy do już wyższego pułapu, no to wiadomo, ten sprzęt i to wszystko zaczyna to wszystko dochodzić i jakby to determinuje, to samo z siebie wychodzi, czyli jakby to jest kula śnieżna, która z czasem zaczyna jakby zbierać sprzęt, wiedzę. No i wiadomo, jeżeli już mamy tą wiedzę, ten sprzęt, chcemy więcej, czyli załóżmy decydujemy się na start w jakichś zawodach. No i tak jak we wszystkim, czyli zaczynamy od jakiegoś takiego prostego wędkowania, a kończymy gdzieś tam z jakimiś takimi większymi celami czy postanowieniami.
Mhm. Kiedy pan złapał bakcyla, jeśli chodzi o wędkarstwo?
Ja zacząłem łowić w 91 roku, także sprawdziłem sobie na dokumentach, które mi tam zostały, więc w 91 cała szkoła podstawowa to było związane z wędkarstwem, może już nie karpiowym, ale to było bardziej spławikowe, na lokalnych zbiornikach, poznawało się te lokalne rzeczki.
Całą istotę wędkarstwa, czyli jak ta ryba się nazywa, jak ona bierze, czym się charakteryzuje, w jakiej krainie ona mogłaby przebywać, gdzie ją spotkać. No to się zaczęło w szkole podstawowej, no dużo książek, czasopisma. Wtedy wiedza była troszeczkę ograniczona, no dziś mamy bardzo łatwy dostęp do jakiejkolwiek wiedzy. Też się zmieniło pogląd na to, na dzielenie się wiedzą. Dzisiaj każdy ktoś, kto zdobył jakąś wiedzę, to się łatwo ją dzieli, są filmy instruktażowe. No, na tamte czasy to było dosyć ubogie, więc drążyliśmy metodą prób i błędów. Staraliśmy się jak gdyby tutaj podglądać tych najlepszych, no i stosować to na lokalnym terenie. Natomiast no, potem w szkole średniej też łowiłem. Jak już człowiek poszedł na studia, to troszeczkę mniej, bo nie było czasu i wróciłem do wędkarstwa tak naprawdę jak mój syn miał 3 lata. Powiedział, kiedy mnie tata zabierzesz na ryby, i tata po prostu się wybrał z synem i wróciło to wszystko już do dnia dzisiejszego, <laughs> tak jak kolega powiedział, jak kula śnieżna, czyli jak już się zaczęło, to już poszło tak z górki.
Mhm. Od setek lat ludzie zajmują się może nawet nie tyle wędkowaniem, co łowieniem ryb. Natomiast ja chciałam zapytać, jak w tej chwili ryby są traktowane? Czy my dalej te ryby tylko dla tego mięsa, czy bardziej idziemy w kierunku takiego hobbystycznego łowienia?
No, czyli tak jak zaczęliśmy całą rozmowę, czyli to wędkarstwo oczywiście <clears throat> poszło w tą dobrą stronę, w mojej opinii, pewnie nie tylko mojej, czyli jakby to zaczęliśmy to traktować jako po prostu hobby, sport, czyli taki sposób na wolny czas, na życie, na odreagowanie pracy i innych przyziemnych spraw. No i jakby ryba w tym momencie, jeżeli mówimy o wędkarstwie karpiowym, bo takowym też my się tutaj zajmujemy, ta ryba jakby to jest kwintesencja tego całego sportu i jest traktowana z należytym szacunkiem, czyli oczywiście przez tych karpiarzy, którzy już gdzieś tam weszli na pewien poziom tego wędkowania, czyli karpiarze są już wyposażeni w tego typu, to jest akurat wanienka, jest zrobiona z miękkiego materiału, który jakby zabezpiecza tą rybę przed otarciami, uderzeniami, gdyby wypadła nam w trakcie sesji zdjęciowej, czyli ta ryba jest jakby bezpieczna. Do tego stosuje się tego typu worki, slingi do przetrzymywania ryb w wodzie, czyli zaraz po złowieniu. Nie wyciągamy jej od razu, bo na wielu łowiskach też, gdy jest na przykład ciepło w pełnym lecie, tej ryby po holu nie można też od razu wyciągnąć z wody, ponieważ dostałaby szoku i wielce prawdopodobne jest to, że mogłaby nawet zdechnąć. Dajemy jej czas, żeby wróciła do sił i wtedy jakby wyciągamy ją z wody właśnie w takim slingu, żeby zabezpieczyć przed upadkiem. Wkładamy do maty, rozpinamy, robimy sesję, czasem coś nagrywamy. No i w ten sam sposób wraca do wody. Dodatkowo też ryba jest cały czas polewana wodą, żeby jakby nie wyschła, nie doznała jakiejś tam utraty śluzu na ciele.
Są też materiały carp care, tak zwane, czyli do opatrywania ran. Często jest tak, że rybę wyjmujemy z wody i ma na ciele jakieś otarcie, blizny, czy to potarle, czy mniejsze ryby nawet mogą mieć po ataku drapieżnika jakieś ślady, czy po zarybieniach. Wtedy taką rybę się opatruje, czyli są specjalne preparaty do opatrywania ran, czy po ukuciu haczyka tak samo stosuje się tego typu preparaty. W większości łowisk komercyjnych te rzeczy są wymagane, czyli żeby w ogóle móc na nich wędkować, trzeba być wyposażonym w takie rzeczy, dodatkowo właśnie w te rzeczy do dezynfekcji ran, więc jakby poszło to moim zdaniem bardzo dobrą stronę. Ryba jest szanowana i no ma to zadanie takie, że po złowieniu takiej ryby ją wypuszczamy i jest nadzieja i duża szansa, że ona złowiona zostanie po raz kolejny, większa, ponieważ te ryby oczywiście dalej rosną, więc jakby traktujemy ją tak, aby mogła sobie wrócić do wody i żeby można było z nią później jeszcze raz się zmierzyć.
Mhm. Właśnie, jakie są te emocje, kiedy ta ryba już złapie, połknie ten haczyk przysłowiowy? Panie Grzegorzu.
Emocje są bardzo duże. Co prawda to też kwestia czasu, czy powiedzmy w całej sytuacji, w jaki sposób to branie następuje. No w karpiarstwie mamy taką jak gdyby taki przywilej, że obecnie mamy troszeczkę sporo tego sprzętu, więc wiemy, kiedy ta ryba bierze, bo są sygnalizatory. Człowiek już nie jak w dawnych czasach patrzy na wędkę i cały czas obserwuje. To jest już przeszłość, także na dzień dzisiejszy są sygnalizatory, one wydają dźwięk nawet w nocy, jeżeli wtedy, kiedy łowimy, mamy centralkę, która jest podpięta do sygnalizatoru, więc śpimy sobie smacznie, czekamy na sygnał.
Przeszłość.
No oczywiście jak jest branie, no to też odpowiednio trzeba sobie przygotować łowisko, bo w nocy wiadomo, nie widać rzeczy, musi być przygotowany ponton, jeżeli to jest w trudnych na przykład warunkach tą rybę łowimy. Ponton jest hol z pontonu, trzeba się tak samo zabezpieczyć, bo to chodzi też o bezpieczeństwo ludzi, więc kamizelkę trzeba mieć do pływania, oświetlenie oczywiście, czołówka, więc wypływamy często po 200-300 metrów od brzegu w różnych warunkach, w burzy, w deszczu, z dużą, dużą falą, więc to jak gdyby też rodzi przygotowania na przykład do wieczoru, że musi być wszystko na swoim miejscu, każdy musi wiedzieć, szczególnie to jest ważne na zawodach, bo na zawodach to jest po prostu drużyna i tam szybka reakcja, ta ryba też ma możliwość uwolnienia się, więc odpowiedni hol, często bywa tak, że łowimy przy zawadach, zaczepach, więc trzeba ją odpowiednio prowadzić, żeby na przykład wyprowadzić ją na otwarte pole, wtedy można łatwiej podebrać i jest mniejsze ryzyko utraty albo uszkodzenia ryby, nie?
Też może zaznaczymy w ogóle W kontekście tego, że się czeka na branie, bo jak mniej więcej większość ludzi kojarzy, oczywiście dlatego się siedziało przy wędkach i się ich pilnowało dawniej, bo oczywiście to branie to jest taki moment, gdzie można ją zaciąć i wyholować. Jeżeli chodzi o karpie, karp żeruje w zupełnie jakby inny sposób niż reszta ryb, można powiedzieć, czyli on zasysa. On pływa przy dnie, jak taki odkurzacz zasysa i filtruje wszystko, co tam znajdzie. I w tym momencie przynęty to są kulki proteinowe, odpowiednio zbilansowane, że tak powiem, mini pokarmy z odpowiednim bilansem kalorycznym. Karp coś takiego zasysa, za tym idzie haczyk i w momencie, kiedy on wypluwa, czyli filtruje skrzelami to, co połknął, haczyk ma po prostu opaść na dolną wargę i wbić się w dolną wargę. Ciężarek.
Czyli też zrobić jak najmniej krzywdy.
A czy oczywiście założenie jest takie, że nie po to jest ten haczyk i nie po to go się stosuje, żeby zrobić krzywdę rybie, aczkolwiek w wielu łowiskach też na przykład nie stosujemy haczyków z zadziorem. Są haczyki bezzadziorowe właśnie po to, bo ten zadzior bardzo często jakby kaleczy ryby, aczkolwiek no to są jakieś tam małe odsetki tych brań.
Mhm.
W każdym razie, w momencie, kiedy zassie to, haczyk opadnie na dolną wargę, karp zostaje ukuty, wtedy jakby podejmuje taki odruch trzepania pyskiem i ucieczki. W tym momencie ciężarek jest po to, żeby tą rybę zaciąć, czyli on waży ten akurat jakieś 80 gram, obstawiam, stosuje się nawet cięższe ciężarki 140 na dalekich wywózkach, 300 gram, niekiedy 500 gram, czyli już takie półkilogramowe. On się zapina, tu też jest tak zwany bezpieczny klips.
Mhm.
On też służy temu, że jeżeli ryba się gdzieś, załóżmy, zerwała, z czymś takim sobie pływa, no to ten ciężarek no bardzo by ją kaleczył i mógłby spowodować dość spore uszkodzenia, więc ten bezpieczny klips działa tak, że jeżeli ten ciężarek gdzieś się zaklinuje, ryba to pociągnie i uwalnia się z tego ciężarka i odpływa. Tak samo na przykład jeżeli łowimy na dalekich wywózkach, łowi się na tak zwaną zrywkę, ten klips ma jakby po braniu zrzucić ciężarek i wtedy holujemy rybę bez ciężarka. Bo ten ciężarek też powoduje to, że ta ryba jest jakby ciągnięta do dna, a nam zależy, żeby ją jak najszybciej wyciągnąć do powierzchni. Więc jakby kwintesencją tego wszystkiego jest to, że jakby karp żeruje zupełnie inaczej, czyli nie łapie przynęty i musimy go zaciąć, żeby go zaciąć, tylko po prostu zasysa to i jakby zacina się sam. My już jakby podejmujemy gotowy hol.
Mhm.
Wtedy mamy tak zwaną rolkę w żargonie karpiowym, czyli jest tak zwany odjazd i krzyk sygnalizatora, czyli ta ryba ucieka po prostu i wyciąga żyłkę z kołowrotka. No i wtedy właśnie chodzi o to, żeby jak najszybciej ten kij wziąć do ręki i zacząć ten hol.
Mhm. Też wróćmy na chwileczkę do zawodów, ponieważ w zeszłym roku odbyły się zawody Stairs to Hell w Czechach, w których Polacy zajęli pierwsze miejsce, co się nie zapowiadało. Pan był wtedy razem z drużyną.
Mhm.
Dokładnie, no pojechaliśmy jako, że tak powiem, nawet nie świeżaki, bo większość zawodników, którzy tam już startują w tych zawodach, to są osoby, które już startowały raz, drugi, więc już mają jakieś doświadczenie, znają tą wodę. My byliśmy pierwszy raz. Ja też jakby pojechałem jako osoba, która gdzieś tam miała jakby medialnie to zabezpieczyć dla chłopaków, ponieważ jest to wydarzenie, które nie zdarza się zbyt często, jest to taka pamiątka na całe życie, więc jakby sam start wziął się stąd, że chłopaki bodajże kilka razy przyjeżdżali blisko tej wody. Tam z drogi widać taki bardzo charakterystyczny punkt dla tej wody, czyli wystający pień drzewa na środku tego jeziora. I jakby od razu zakochali się w tej wodzie. Po nitce do kłębka doszli, że są organizowane właśnie te zawody Stairs to Hell na tejże wodzie i zdecydowali, że chcą w nich wystartować. Tak jak już wspomniałem, jakby sam start w tych zawodach nie jest prosty, ponieważ trzeba przejść tą jakby eliminację. Tutaj z chłopakami udało się, że akurat oni mieli eliminację zagwarantowaną dla sponsorów, czyli jakby taką dziką kartę.
Mhm.
I tak jak mówię, udało się wziąć udział w tych zawodach. W żadnym stopniu w ogóle nie braliśmy do głowy sobie takiej wizji wygrania tych zawodów. Jedynym celem było złowienie trzech ryb, czyli kompletu trzech ryb, ponieważ zawody są prowadzone w formule trzech ryb. Trzy największe ryby są jakby wliczane do klasyfikacji. To był nasz cel. Ewentualnie powalczyć o sektor, ponieważ mimo że są prowadzone zawody na całej wodzie, cały zbiornik jest podzielony na bodajże 6 lub 7 sektorów, nie pamiętam. I jakby to są takie mini zawody w całych zawodach, czyli można wygrać sektor, tam są mniejsze nagrody, aczkolwiek też to jest jakiś tam prestiżowy tytuł. No nam udało się zdobyć wszystko, co było możliwe, ponieważ wygraliśmy całe zawody, złowiliśmy największą rybę tych zawodów i też tego jeziora, blisko 30 kg, 29,84 dokładnie.
Blisko chyba 30 kilo, z tego co pamiętam.
Więc jakby no też był to historyczne zwycięstwo, nie tyle, że wygrali to Polacy po raz pierwszy, o tyle też, że jakby została przekroczona ta taka magiczna bariera tego big fisha tak zwanego, czyli tej największej ryby tej wody, więc na pewno te zawody są jakby też historyczne w całych cyklach tych zawodów. Więc tak, no też warto dodać, że chłopaki wracając z tej imprezy mieli dzień na przepakowanie i udali się na Mistrzostwa Polski w wędkarstwie karpiowym i tam też jakby powtórzyli ten sukces, czyli wygrali te zawody i również złowili największą rybę tych zawodów. Więc jakby no, był to dobry rok dla polskiego karpiarstwa. Też szybko nadmienię, że nawet w Mistrzostwach Świata w wędkarstwie karpiowym też bodajże wygrali Polacy, więc jakby Polacy zdominowali świat karpiowy w roku 2021.
Panie Grzegorzu, jaka była Pana największa ryba złowiona?
Większa ryba to miała 17 kg 800. Nie przekroczyłem tej magicznej liczby. Także w drużynie mój kolega Paweł, mój syn ma 23 kg.
Także tego roku na jesieni tatę pobił <laughs> i to chyba trzykrotnie.
O proszę.
No a ja mam akurat takie szczęście, że ani nie w moim czasie nie wpływa ta większa, łowię, często zdarza się, że łowię więcej tych ryb, natomiast no, te największe jednak lubią kogoś innego, ale no cieszę się, bo to jest w jednej drużynie, więc jak gdyby najczęściej zawody odbywają się w formule trzech największych ryb, więc nie liczy się, kto złapał, bo są też różne taktyki, na przykład często bywa tak i chyba tutaj chłopaki mieli, no, że godzinowo się ustawiają.
Mhm.
Znaczy na dyżury.
Tak, na dyżury, że jest dyżur godzinowy, jak mamy cztery wędki, tak.
Nawet nie tyle godzinowo, tylko oni akurat łowili w ten sposób, że były cztery wędki, czyli jakby podzielona na dwóch zawodników, ponieważ w drużynie trzyosobowej jest dwóch zawodników, trzecia osoba jest tak zwanym team runnerem, czyli osobą, która zastępuje na przykład osobę, która poszła skorzystać przykładowo z toalety i on jest takim jakby rezerwowym. Podział wyglądał u nich tak akurat, że po prostu jest dyżur, załóżmy kolegi Ernesta i on łowi na wszystkie cztery. Jego branie jest, kolejne branie jest jego, a następne kolejnej osoby i tak w kółko.
Mhm.
Tak, u nas jest podobnie, także czasem jest tak, że ja dzielę się z synem, kolega ma razem, a jak nie, no to właśnie jeżeli ktoś na przykład pójdzie skorzystać nawet na zawodach z kąpieli, czy po jakiś tam obiad, czy śniadanie, no to po prostu wychodzi, zostaje ktoś na dyżurze i łowi. No i akurat w tym przypadku była taka sytuacja, że akurat ja odszedłem ze stanowiska, poszedłem do rybaczówki i akurat było branie. <laughs> No i syn wyciągnął. No ja się z tego cieszę, no bo w trzech największych rybach tej jesieni wygraliśmy zawody na Śląsku, no mieliśmy ponad 65 kg.
Ohoho.
Także to już były bardzo duże, to wszystkie 20 plus.
Mhm.
Także była bardzo duże, to z tego się cieszymy, że jest ten progres, że jednak te rybki się ładne trafiają. No co prawda, no to chyba na tym polega łowienie.
Ja jeszcze zastanawiałam się tak przez chwilę, jak panowie pokazaliście tą wanienkę do przenoszenia ryb, czy w ogóle ten sprzęt, który przynieśliście dzisiaj ze sobą do studia, jak dużo trzeba go zabrać ze sobą na zawody, jakie właściwie wydaje się, że <laughs> każdą możliwość trzeba zabezpieczyć, to nie wiem, przyczepką trzeba.
To chyba karpiarze wiedzą najwięcej o tym, ponieważ zdarza się, że i to nie jest anegdota, tylko to jest częsty temat, że zabiera się samochód, przyczepę i jedzie się na wagę nawet. Zdarza się, jeżeli jedzie się na wagę, żeby sprawdzić, czy się 3,5 tony nie przekroczyło. I to nie jest anegdota, także, bo to jest kawał ciężkiej roboty. Do takich zawodów się bardzo długo przygotowuje i no tak, no, tak.
Jedna osoba, wydaje mi się, że nawet osobówką by się miała problem zabrać, żeby jechać na taką.
Dokładnie.
No musi to być bus na pewno duży, przyczepa przynajmniej, żeby zabrać ze sobą ten sprzęt. No, tych rzeczy można wyliczyć, ale podstawy takie, które zajmują najwięcej miejsca, to są środki pływające typu ponton. My akurat będąc na tych zawodach mieliśmy dwa pontony. Wiadomo, w razie jakby się jeden uszkodził, musimy mieć backup.
Mhm.
Dodatkowo namioty, łóżka, bo oczywiście nikt sobie nie myśli, że śpimy na ziemi czy na karimatach. <laughs> Są już łóżka karpiowe z odpowiednimi śpiworami, gdzie 2 dni temu byłem na zasiadce, gdzie w nocy było minus bodajże 5 stopni i śpię sobie nie odczuwając w ogóle tej temperatury. Jest cieplej i wygodniej niekiedy niż w domu.
Dokładnie.
My sobie żartujemy niekiedy z kolegami, że na rybach człowiek się wyśpi, jeżeli oczywiście ryby nie biorą, lepiej niż w domu. I no mówię, no same te łóżka, namioty, wędki, to wszystko jakby zajmuje już sporo miejsca, a do tego dochodzą jeszcze jakieś takie drobne rzeczy, które jakby są jakby nieograniczone. Tak,
Tak, dojdą do tego akumulatory, oczywiście pokarm, bo
Tak.
Mhm.
to w granicach czasami zależy jakiego, jeżeli jest dzikie łowisko, to jest 600, 700 kg, 500, to kwestia jakie zawody, jaki charakter ma łowisko, na których się te zawody odbywają i kuchnia też, no trzeba coś jeść, trzeba na czymś to przygotować.
Oczywiście kuchnia. Dokładnie. Tak.
No dzisiaj to wszystko poszło, no, mamy za dosięgiem ręki wszystko, ale jednak trzeba to zabrać ze sobą.
Jako taką anegdotkę powiem, że my nawet na tych zawodach mieliśmy perski dywan, jak sobie żartowaliśmy, <laughs> bo oczywiście z doświadczenia już wiemy, mieliśmy taki główny namiot, czyli taki cookhouse tak zwany i po bokach takie namioty, w które spaliśmy, czyli to już taki powiedzmy mały dom. Ten główny namiot był namiot, w którym siedzieliśmy cały dzień i jakby z doświadczenia wiemy, że wchodząc, wychodząc po jednym dniu czy dwóch robi się błoto w środku. Więc jakby wzięliśmy stary dywan, kolega wziął z domu po to, żeby go rozścielić tam, żebyśmy mieli czyściutko. No, oczywiście ten dywan później został tam przy śmietnisku, ale no śmialiśmy się, że jesteśmy tak bogatą drużyną, że mieliśmy nawet perski dywan ze sobą.
To jakie macie w takim razie panowie rady dla tych początkujących, dla tych może, którzy już od lat łowią, a którzy chcieliby faktycznie bardziej w tym takim hobbystycznym kierunku z włączeniem tego poszanowania ryby zacząć?
W mojej ocenie zacząć od takich podstawowych rzeczy typu powiedzmy sling, dobry w miarę podbierak, wędki nie muszą być nie wiadomo jakich marek, ale żeby miały te podstawowe jak gdyby parametry, które jak gdyby krzywe ugięcie, żeby one były w miarę miękkie, żeby tej rybie też nie wyrządzić krzywdy. No i rozpocząć od zdobywania wiedzy gdzieś tam po internecie, po czasopismach, no bo to jest podstawa. Przewi się jednak.
Tak, są też takie szkółki, dużo federacji czy tam jakichś zrzeszeń karpiowych prowadzi takie szkolenia dla młodych wędkarzy, więc jakby jest gdzie zdobywać tą wiedzę i mówię, dla chcącego nic trudnego, aczkolwiek mówię, też warto jakby weryfikować tą wiedzę, bo jednak no, internet jest skarbnicą, ale też jest śmietniskiem, jeżeli chodzi o wiedzę.
Czyli wszystko z głową, z rozsądkiem i z dobrym podejściem.
Tak. Oczywiście.
A jak złapiecie bakcyla, to potem ryba się złapie.
Samo pójdzie.
Tak jest.